Cześć, z tej strony Chili, a to jest Torchlight 2 od Runic Games. Postanowiłem, że zagram sobie nową postacią, bo moja pierwsza postać, pokażę wam, to jest łowca poziom 48, poziom normalny, a to mój kompan, moje zwierzątko. Ale przejdźmy do i zagramy. Myślałem o Czarodzieju lub Berserkerze, ale postanowiłem, że Berserker na bliski dystans. Imię postaci Chili. Wygląd, popatrzmy. Taki. Może taki bardziej szalony. O, to jest dopiero szaleństwo. No nie ruszaj się. O Boże, nie, nie, nie. Może tak. Fryzura. Jaką fryzurkę sobie? A, może taka. Kolor fryzurki. Fryzury. Dobra, może niech będzie tak. Ok, zatwierdzamy. Teraz wybieramy swoje zwierzątko. No to co? O matko. Głowokrab. Borsuk. Oh my goodness. Zabawnie, zabawnie. Sokół, no świetny. Alpaka. O mój Boże. Chakawari. Chakawari? Papilot. Zabawnie by było. Ale myślę, że wilk. Pchlik. Dobra. Niech zostanie. Nadaje się dla graczy w każdym wieku. Tryb niedzielny, który polo dużo akcji bez piętrzenia trudności. No dobra, niech będzie normalny. Jeden gracz. Jak dobrze pamiętam. Tak jest.
Głęboko pod Torchlight zebrała się ciemność. Trzech bohaterów stawiło czoła bestii imieniem Ordrak. Jednak nawet po śmierci mroczne serce Ordraka wołało o pomoc.
A popatrzmy sobie. Choć już go widziałem, ale może ktoś nie widział.
Jakaś armia. A to jest chyba czarodziejka. I oczywiście ten zły, którego trzeba pokonać. Oczywiście w czarnej zbroi. I duży kolo. Walka. Cóż za strzał czarodziejki. Ale to nie koniec. Aj, aj, aj.
Bohaterowie mogą upaść, nadzieja może zgasnąć, ale rodzić się będą nowi bohaterowie.
Koniec. Torchlight 2. Zaczynamy.
I think this is as far as I can go. You should carry on to the Asterian Enclave, but you're on your own. Warn them that the Alchemist destroyed Torchlight and is headed their way. He may be there already.
Nagrody, ale to później.
The Alchemist will be headed this way, and if he passes through here, we'll be waiting for him.
You have received a quest.
Someone needs to warn the Asterians. Head up the pass to their enclave. Find my old friend Commander Vale and let her know what happened.
Gdzie musimy odszukać starą przyjaciółkę, komandkę Vale. Musimy dotrzeć do Esterian, które przyłączy do enklawy. Akt pierwszy. Przebudzenie alchemika. Zmienię troszeczkę ustawienie myszki. Tylko gdzie to było? Czy jestem ślepy?
No dobrze, nieważne. Czyli na bliski dystans podchodzimy po prostu. Kuferek. Co tutaj mamy? Na razie nic ciekawego. Aha. Możemy używać. Świetnie.
Mana is low.
Nie no, wskazówki tu.
Mana is low.
Chyba Berserker ma więcej życia, jak się dobrze orientuję.
You have become more skillful.
Aha, tutaj pomogliśmy.
You a new recruit?
Okej, spoko. Aha, mogę wybrać. Nadłamany topór dzikości. Nie, na razie weźmy sobie to. Ekwipunek. Lekka tunika wzmocnienia, okej. Chwilka jeszcze nie.
What's your business here?
Umiejętności sobie rozdzielimy. No, podoba mi się to. Patroszenie. Okej. Aha, i jeszcze do siły. Myślę, że do siły raz, a do żywotności najwięcej. Okej, idziemy dalej.
State your business.
Co tu podpalacie? Cholerne podpalacze. Mikstura zdrowia. O, jaka ciekawa. Pasek ładunku berserkera, wiadomo, każda postać ma swój pasek. Na górze mam mapę, wolę na górze. Przedtem miałem tutaj po lewej stronie. No, ciekawy berserker też jest. Ciekawą też postacią.
Skały. Nic tutaj nie ma. Gini. Ty też. I ty też. Oj, pościg troszeczkę. Ale pierwszy level nie powinno być tak źle. I kolejny.
Inexperience.
Nie, nie muszę pokazywać. Choć ktoś, kto nie grał, mógłby zobaczyć. Kurczę. Dobrze, wybierzmy sobie. Myślę, że znowu w to samo. Żywotność raz, dwa, trzy. Siłę 2. Okej. Idziemy dalej. Gincie. Okej, dalej. Ładnie. Aha. A, możemy porozmawiać tutaj. Eldraine. Z Eldrainem, tak? Aha. Wielki rządca.
I thank you for your warning, but it has arrived too late. This alchemist has already come and gone, and it was all I could do to prevent him from entering the Enclave. As it was, many Estalians were injured, and since the confrontation, several more have become ill. We are not sure what is causing it. After his assault failed here, the alchemist carried on southward toward the Temple Steps. Commander Vale and her vanquishers arrived a short while later and pursued him, hoping to prevent further damage.
Wybierzemy ochraniacze na knycie. Sprawności, bardzo długa nazwa.
Commander Vale believes that the alchemist might attack the Wellspring Temple in an attempt to reach the Guardian of Water.
Świątynię Zieliska.
For what nefarious purpose, I am afraid to speculate. There has been no word from either Vale or the Guardian. Scout the Wellspring Temple and determine if the Guardian of Water is in any danger.
You have a new quest.
Okej, będziemy musieli chronić strażnika do świątyni źródliska na stepach świątyny. Ale myślę, że w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!